To jest w ogóle bardzo meta, w jaki sposób zabieram się do nagrywania tego odcinka. Bo jest to odcinek o prokrastynacji, a względem którego potężnie dzisiaj prokrastynuję, i, i z waszej perspektywy, drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, on się po prostu pojawi tam, gdzie się pojawia. Jak to już odcinki podcastu mają zwyczaj się, się pojawić i będzie punktualnie, ale moje, moja próba nagrania go dziś stanowczo punktualna, <grywania> stanowczo punktualna nie jest. Um, strzała. Ja mam na imię Andrzej, lubię nazywać mm, emocje, a kawa naturalnie jest z nami w tym kubku, już za wiele nie ma, bo i pora późna. Ale jeszcze sobie w nagrodę po nagraniu zostawiłem taki łyczek, którym no, tak sobie wyobrażam w każdym razie, że negatywnie na, na przyszły sen. Nie wpłynie. Z czym do Was wpadam? Wpadam do Was z jedną rzeczą, o której chciałem trochę pogadać w kontekście prokrastynacji, bo zobaczcie, jeśli człowiek prokrastynuje, że tak powiem, po staropolsku, <grytanie> czyli na przykład, nie wiem, ma uczyć się na egzamin albo do kolosa na studiach, albo ma coś zrobić zawodowego. I z tej okazji czternasty raz ogląda The Office, albo odgrzebuje pierwsze sezony serialu Scraps, albo idzie. A zrobić sobie nagle, nagle wola Boża spływa z niebios i człowiek odkrywa, że ma ochotę zrobić sobie do pudełek jedząko na nadchodzące cztery dni, albo na przykład nie wiem, odmalować sufit w kuchni. Raczej łatwo jest zgadnąć, gdzie jest obowiązek, a gdzie jest prokrastynacja. Uczenie się albo tam robienie czegoś, na co nie mamy ochoty, to jest obowiązek a nagła, nagła tu i teraz objawiająca się chcica, żeby żeby pojechać do Obi, kupić czy tam do jakiegoś innego Larua, merle, kupić, kupić farbę, kupić wałek i nagle, nagle nagle zostać bohaterką, bohaterem we własnym domu, no to to jest najprawdopodobniej prokrastynacja. Do takiej prokrastynacji mam. Ogromne tendencje. Ja tak mam, że zbieram się do pracy raczej powoli, zbieram się do pracy bardzo chaotycznie, ale jak już się zbiorę do pracy, to najprawdopodobniej to skupienie jest um, no jest niezłe. Ja potrafię pracować bardzo szybko, bardzo wytrwale, bardzo skutecznie i bardzo do celu, ale będę się bardzo, bardzo powoli do tego, do tego jakoś nagrzewał. Dosyć łatwo mnie również udupić, jeśli nie mam. Bardzo precyzyjnie rozplanowane, co ja w sumie powinienem zrobić i w jaki sposób to się z grubsza powinno robić. Jak brakuje mi tych danych, możliwe, że się zatnę. Jeśli dopiero się zbieram i, i jakoś tak próbuję sfokusować się na jednym zadaniu, możliwe, że, się, że będę w coś e, uciekał. To są dosyć czytelne i klarowne prokrastynacje. W ogóle jestem zdania od dłuższego czasu od, od wow, paru lat już. Że ja nie mam ich sobie za złe. Myślę sobie, że takie prokrastynacje się, no właśnie, objawiają, bo nie wiedziałem, jak coś zrobić, nie wiedziałem, co zrobić, lub po prostu tego czegoś nie czułem. Nie rozumiałem, nie było jeszcze dla mnie łatwe, nie było czytelne, nie, nie miałem może na to siły albo jakiejś błyskotliwości, żeby sobie z tym poradzić i wadliwie, bo wadliwie, ale jednak coś we mnie próbowało dać mi ulgę, i ja się z tej prokrastynacji tak wyglądającej nie rozliczam, nie mam jej sobie za złe. Sądzę, że jest w porządku, sądzę przede wszystkim, że jest. Nie mam, nie mam na jej temat jakiś, wiecie, konkretnych ocen, nie mam na jej temat precyzyjnych myśli, bo ona, ona sobie po prostu jest i, i ja akceptuję, że ona jest, bo i co, innego do roboty. Tak już jestem. Gorzej, kiedy ta prokrastynacja wygląda inaczej. Czasem, na przykład, mamy coś niedogadane ze sobą. Na temat naszych potrzeb, albo aspiracji, albo marzeń, albo jakiegokolwiek innego szumnego, szumnego słowa w tym stylu, i zamiast po prostu pójść coś robić, to my prokrastynujemy, ale uciekając w rzeczy, które wcale nie wyglądają na prokrastynację. My na przykład prokrastynujemy, uciekając w obowiązki, albo w zgłaszanie się do jakichś ważnych rzeczy do zrobienia, albo w pracoholizm, albo w robienie. Jakichś dodatkowych projektów, a żeby uzyskać bezpieczeństwo finansowe, a żeby tak teraz z górką zrobić i potem mieć wolne. Żyjemy w tym takim. Ostatnio bardzo dużo odcinków na ten temat nagrywam, ale też czuję i dostaję od Was ogrom odpowiedzi, że, że siadają. Więc, więc dopóki czuję, że jeszcze coś mogę dodać, to też pozwalam sobie na dogrywanie dodatkowych materiałów, jak mi się pojawia jakaś nowa myśl z tym związana, że my żyjemy w takim kulcie. Kiedyś Kiedyś będzie lepiej, żeby sięgnąć po marzenia Kiedyś będzie bezpieczniej, żeby sięgnąć po marzenia Kiedyś będzie Nie wiem, bardziej sprzyjająco Żeby sięgnąć po marzenia Więc teraz zrobię coś rozsądnego I czasami Prokrastynacja przed czymś Rozsądnym Wygląda jak oglądanie serialu Oglądanie TikToka 48 40 ósmą godzinę rzędem, albo nagły city break do Sztokholmu, bo były tanie bilety. Czasem tak wygląda prokrastynacja od obowiązków. Ale prokrastynacja od marzeń czasem potrafi wyglądać jak obowiązek. Z różnych powodów mamy tak, że nie sięgamy po coś, na czym nam najbardziej zależy, z różnych powodów, nie decydujemy się, żeby zacząć realizować coś, co najbardziej nam w duszy gra, co jest dla nas najważniejsze, co najbardziej czujemy. I zamiast po prostu pójść to robić, zamiast po prostu próbować, tak jak nie wiem, nie idealnie, ale tak jak akurat mamy możliwość, zacząć przynajmniej grzebać w czymś, co jest dla nas ważne, no to my, to my czekamy. My się kiedyś tym zajmiemy. My kiedyś, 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 kiedyś. Wszystko to, wszystko to zrobimy, bo jeszcze teraz jest coś rozsądniejszego do zrobienia z przodu. Taką prokrastynację mam trochę większy problem, żeby sobie jakoś na nią pozwolić, zaakceptować, że ją miałem. Bardzo długo, bardzo dużo w życiu mi się zdarzało sytuacji, w których nieszczególnie. Nie wiem, tak naprawdę, czułem się bezpiecznie z tym, że chcę coś osiągnąć. Nie czułem, że to jest możliwe, że chcę coś osiągnąć, na czym mi bardzo mocno zależy. I wmawiałem sobie i uciekałem latami czasem właśnie w te prokrastynacje od marzeń, wy obowiązki. I byłem najbardziej, wiecie, Skrupulatną, pilną, pracowitą osobą, która robi bardzo dużo rzeczy, które trzeba, które wypada, które się powinno, które są mądre, które w ogóle w każde słowo na świecie wszystko gra w ogóle ekstra super, tak się powinno, no, żyć, nie umierać, co za mądry młody, mądry młody człowiek. A to były ucieczki. To ostatecznie było moje wieczne nieufanie sobie, że ja mogę po prostu coś zacząć robić teraz, więc wiecznie. Uciekałem w to, żeby jakoś się uzbroić na lepsze kiedyś, i to lepsze kiedyś nigdy nie następowało. W pewnym sensie jestem sobie gdzieś tam. Jestem pełen akceptacji na to, że tak było, bo hm. gdyby nie to, że to spieprzyłem, to bym nie był na tym tle teraz mądry. I w ogólnym, szerokim rozrachunku myślę sobie, że jak na taki wniosek, nadal jestem jeszcze relatywnie młodym człowiekiem. i Wydaje mi się, że odrobinę przynajmniej fajnie by było. Żebym więcej lat mógł się cieszyć już tym wnioskiem, który posiadłem, niż teraz ile lat mnie kosztowało denerwowanie się, lub jakieś frustracje, lub stresy, żeby ten wniosek osiągnąć. No ale powtórzę się. Prokrastynacja przed obowiązkami jest dla mnie czymś normalnym. Ja rozumiem, że być może mój organizm się bronił przed nadmierną, powiedzmy, presją albo zmęczeniem. Ale prokrastynacja przed marzeniami w obowiązki jest niczym innym jak jakimś nieprzegadanym tematem. Jak jakąś dziurą w samoocenie, czymś, co nam po prostu trochę wadzi, trochę zahacza o żywopłoty, gdy łazimy, trochę nam przeszkadza i nas wywraca. I nie jesteśmy, nie mamy symetrycznie rozłożonej wagi, zamiast iść z dumą prosto, to my tak trochę skręcamy tu i tam, bo nas zawiewa ta, ta nierównomiernie rozłożona waga. I kurczę. Mam taką propozycję, żebyście, jeśli macie taką możliwość, słuchaczki i słuchacze, to sobie trochę się nad tym zastanowiły, zastanowili. Czy na pewno każda super rozsądna rzecz, którą robicie, jest po prostu rozsądna, bo sprzyja wam intelekt, bo sprzyja wam świadomość i robicie rzeczy, które są sensowne i jakby pochwalam to ogromnie i sądzę, że to jest mądre? Czy też jednak jest tam pewien aspekt, pewien procentik? Spieprzania przed, nie daj Boże, zorientowaniem się, że równie dobrze możesz po swoje marzenia sięgnąć dziś. Teraz, tak jak teraz tego słuchasz, stojąc, idąc, siedząc, jadąc gdzieś, teraz możesz dziś brzydko, nierównomiernie, byle jak po prostu pójść i spróbować coś coś zrobić. Mam taką myśl, która mi bardzo towarzyszy od roku, że nawet jeśli coś będzie głupie, brudne, brzydkie i po nic, to nadal to warto tu i teraz pójść zrobić. Najpierw, wiesz, wyjdź z domu i po prostu obejdź blok, dom dookoła, a biegać nauczysz się później. Napisz byle jakie zdanie, a potem je zredagujesz w lepsze zdanie i nauczysz się, jakby się z tego robić książkę później. Puść sobie metronom i do tego metronomu napisz wyjątkowo badziewne cztery wersy, a poprawisz je i ulepisz z tego piosenkę później. Niech twoje... Kiedyś zmieni się w teraz z szansą na to, że to teraz będzie trwało latami. Bo jeśli ty chcesz kiedyś zacząć, i sobie bardzo możliwe, że trochę wyobrażasz, że jak już zaczniesz, no to będzie pasmo sukcesów, splendoru i oglądania, oglądania Formuły 1 w Monako ze swojego prywatnego jachtu. Możliwe, że tak nie będzie. Warto to kiedyś zmienić na dziś byle jak, ale warto też zrozumieć, że to dziś byle jak, jutro też będzie. I pojutrze też będzie, jeśli coś będziecie robić skrupulatnie i z uwagą, to wasze wywołane brakiem skilla, byle jak na początku, bardzo szybko się zmieni w całkiem, a potem się zmieni w naprawdę nieźle, a potem się zmieni w cholera, to jest zajebiste. Sądzę, że dobrym pomysłem jest zwrócić na to uwagę, bo jeśli człowiek ucieka przed marzeniami, takie faktycznie spieprzanie. I oglądanie seriali, odmalowywanie kuchni, to trochę widać, ale się ucieka w taką mocną obowiązkowość, możliwe, że tego nie widać, a bywa, bywa groźne. Tym niemniej, drogie, drodzy, jest tylko jedna metoda, żeby się przekonać.